Witajcie, drodzy Sarandianie oraz wszyscy rodacy w kraju i za granicą. Zbliżamy się do sezonu, więc znowu jak zwykle, co nas oczywiście cieszy, pojawiają się pytania, a gdzie w Sarandzie zjeść to, a gdzie w Sarandzie napić się tamtego, więc znowu przedstawiamy serię krótkich filmików z Albanii. Dzisiaj będziemy Wam polecać miejsce bardzo dla niektórych być może <laughs> egzotyczne, natomiast tutaj w Sarandzie i w Albanii jest to mega popularne, czyli sklep rybny, w którym będziecie mogli sobie wskazać konkretne sztuki ryby oraz ewentualnie owoce morza, które na miejscu zostaną dla Was przygotowane, ugrillowane, usmażone i przygotowane do podania na wynos, które będziecie mogli sobie skonsumować w miejscu dla Was odpowiednim i wygodnym. To jest ulica Adem Szeme, to jest jedna z główniejszych ulic, które prowadzą centralnie z kierunku portu. Tam się znajduje port i do góry, jak się jedzie tą ulicą, to po prawej stronie znajduje się Pasuria e Dedit. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, natomiast zobaczcie tutaj, mają Instagrama, więc na pewno możecie ich znaleźć. Ja w filmie oczywiście wrzucę Wam pineskę, natomiast tak, żebyście to też mogli zlokalizować, jest tutaj bar. Tutaj po drugiej stronie na pewno bardzo specyficzna i rozpoznawalna jest piekarnia Tradita, w której również my zaopatrujemy się w pieczywo przepyszne, które jest dostępne w Lulu Cafe na śniadania, więc no nie sposób tego nie zobaczyć. Ta droga prowadzi na górę do 5. ulicy. Ok, więc chcę Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, tam z tyłu znajduje się całe zaplecze kuchenne, gdzie akurat pan, jak widać, już szykuje jakąś rybę dla kogoś. My jeszcze nic nie zamówiliśmy, natomiast jest godzina 18, więc trochę jest pusto tutaj, ale uwierzcie mi, te pojemniki wszystkie są zazwyczaj pełne i można by tutaj sobie naprawdę wybrać bardzo wiele, wiele rzeczy. My dzisiaj będziemy zamawiać sobie kalmary oraz rybę, która nazywa się lewrek, więc to poprosimy, żeby nam pan przygotował i będzie ona ugrillowana, bo my tylko takie lubimy. Tam znajdują się pojemniki, w których to wszystko będzie przygotowane i no zobaczcie.
Moim zdaniem pełna profeska, więc my już zamawiamy, później pokażę Wam, jak to będzie wyglądało gotowe. Po 30 minutach przyjechałem po odbiór zamówienia, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko zerknąć. Widzicie, tam kończą się już grillować nasze kalmary, więc za chwilę będą gotowe do odbioru. Ryba już pewnie jest spakowana, to zaraz Wam też pokażę. Zobaczcie, tak jest to wszystko przygotowane, elegancko ugrillowane, więc nic tylko zabierać i smacznego.